Wiem.
Także no.
Mamy red, red z tyłu, czy?
Nie wiem, gdzie my mamy w sumie.
Azma nie wróci, nie ma szans.
A, no tu, dobra.
Bo, Boba wróci.
Phasma może wrócić jak ten. Trzeba by stać przy tym, a oni będą odpierdalać gówno teraz, wiesz, więc...
Nie, nie.
Szmuga była za nami, ale chodź do tego, nie? Na granicę światów, kurwa.
Tam jest. Boba jest tam, po lewej. Ja jestem tu. Nikt mnie nie widzi.
Kurwa. Ja im się pokażę, nie chcę, podejdę elegancko do tego.
Patrz, jak stoją. Boba atakuje. Tak, a, a, atakują obydwoje. Powoli.
Niech idą, niech idą. <laughs> O, ale rakiety potężne.
Idzie. Od, od, od prawej, od prawej.
Mhm. To jest w sumie ten moment, to jest ten czas. Tylko że są chujowo stoją. Kurwa, po prostu żyk. Dobra, rozjebmy ją. Albo Bobę jest bliżej. No nie. <clears throat> Droid, uważaj.
Kurna. <laughs> Nie wyszło.
Dobra, łatwo. Mamy. Będzie uciekał teraz taki down. No, kurwa, byłem w powietrzu. Ja pierdolę. I te lagi wróciły. No pewnie, że tak, kurwa. Pizzę zestrzelę. Bo ta, robię dasha, kurwa, i to... O, o, dawaj, dawaj, zabij się sam, no. Jest ułomny, jak chuj.
Gdzie on jest?
Przede mną. Będzie musiał tu wejść. No właśnie, debil. Oj, przestał istnieć? Yeah, dobra, w sumie wyszło, ale inaczej się spodziewaliśmy, nie? <laughs> Well, I guess. <laughs> Nie, musisz sobie pograć z tymi dwoma puszami i tą jedną na regenerację H P, nie?
To ja chcę.
To jest bardzo dobre, kurwa. Więc normalnie spychasz ludzi, kurwa, zewsząd i elo. Czy oni nie znają innego duetu? Bruch. Czy to jest taki duet, który jest, kurwa, niepodobny do niczego. Chyba że, kurwa, do murzyna jebanego, pierdolnego czarnocha. Znaczy co? O! Można ten zjeb, kurwa. Dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj droidziki. Ojeju. <laughs> Teraz Boba. <laughs> No nie, no ale tak przejebane, zaraz nie, nie współczuję.
<laughs>
To co, ty przyciągasz, ja pcham. <laughs> I jep! Jeszcze dwójkę. <laughs> Miota nim jak szatan, kurwa. <laughs> No U L.
To co ja mam wziąć? Fina?
Możemy sobie elegancko do nich postrzelać jeszcze, nie?
Ja biorę Fina.
Pojebany. Ta w sumie. Szmule. I teraz wezmę dwóch sitów, sto procent. <laughs>
Patrz, teraz będzie tak. Jeden, jeden.
Mm-hmm. No, o, szmula. Mm.
LOL. Dobra, Zig Heil. Lecimy. Tarczę gdzieś postaw w razie, bo...
Ta, wiem, ale to jak bliżej podejdziemy. Tutaj.
Zasilanie włączone!
Po prawej szmula. Chyba tak? Tak. Uważaj na tą snajpę jebaną. Pedalską. Następna. Lagło mi gra jeszcze przy tym, no pewnie. No kurwa, tak, więcej lagów. Uważaj na tą pizdę. Nawet nie umiem strzelać z tej snajpy, nie? To jest sobie taka. Ojej, kuleczka, bo nie działa blasterek, ojej, o. Dawaj, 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 kurwa. Bo co to było? Aha. Mm, nagle całe H P wyjebane, pewnie. Następna. O, jak fajnie mi się odnawia. Lubię, lubię balans. Balans pełną gębą. Gdzie jest ta pizda, kurwa, tamta? A, po prawej jest. Uważaj na to gówno jebane. Rzucam. Następna. Dawaj, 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 bo H P ma. Kurwa, no. To nie idź na... Nie, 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 tak. Kurwa, nie tak bardzo. Ty, bo się za bardzo wyjebałeś. Czekaj.
Spokojnie.
Pewnie, że tak.
Nara pewno.
Ja pierdolę.
Yeah. <laughs> A to względnie mocne było na te dwa, nie?
Nie, to już to
W sumie. No ta tarcza to te kulki nic nie zrobią i elo.
I ten finek snajperski.
Mhm. Nigga, fucking nigga. Ja jeszcze pierwszy będzie, nie. Ma, mam nadzieję, że masz dobrą pozę wybraną. Ach, kurwa zła. To nie jestem murzyn patrzący, czy policji nie ma. <laughs>